Inflacja to temat, który od początku roku 2021 nie schodzi z ust dziennikarzy i polityków. W październiku osiągnęła poziom 6,8%, bijąc rekord sprzed miesiąca. Tak szybkiego wzrostu cen nie było w Polsce od ponad 20 lat. Przeglądając nagłówki widzimy dość sugestywny przekaz. Inflacja idzie na rekord. Tak drogo jeszcze nie było. Za drożyznę obwiniany jest rząd, a konkretnie polityka tzw. drukowania pieniędzy i polityka utrzymywania niskich stóp procentowych, a co za tym idzie, taniego kredytu. By zrozumieć, co się właściwie dzieje, musimy omówić kilka punktów. Czym jest inflacja? Jak jest obliczana? Jakie mamy rodzaje inflacji? Co spowodowało aktualnie występującą inflację? A co tylko pozornie za nią odpowiada? I wreszcie, czy rozwiązania proponowane przez polskich polityków mają sens? Powiedzmy więc sobie, czym jest wskaźnik, który tak rozpala debatę publiczną. W powszechnym użyciu poziom inflacji określany jest przez wskaźnik cen i usług konsumpcyjnych, angielskie Consumer Price Index, w skrócie CPI. W ramach niego brane są ceny towarów i usług, a następnie nadawana jest im waga. Wartości wag możemy znaleźć na przykład w raportach GUS. Najistotniejszymi pozycjami są ceny żywności i napojów bezalkoholowych i koszty użytkowania mieszkania lub domu i nośników energii. Patrząc na wykres wyżej, widzimy ceny jakich towarów wzrosły najmocniej – energii i paliw. Wiemy więc już, czym jest wskaźnik CPI i jak jest obliczany. Zastanówmy się teraz, skąd się bierze inflacja i jakie są jej rodzaje. Ceny mogą wzrosnąć z dwóch powodów: nadmiernego popytu lub poprzez wzrost kosztów produkcji. Inflacji popytowej towarzyszy zwykle szok jakiegoś rodzaju. Bardzo dobrym przykładem jest wybuch pandemii i gigantyczny skok popytu na maseczki. W przeciągu zaledwie tygodnia zapotrzebowanie wzrosło tak bardzo, że rynek został praktycznie wyczyszczony. Jedyną możliwością był zakup ze źródła wtórnego z ceną kilkukrotnie wyższą. Czy inflacja popytowa może wystąpić w innym przypadku? Teoretycznie tak. Sytuacja jednak jest raczej hipotetyczna. Jeśli środki finansowe przeznaczone na konsumpcję przekraczają możliwości produkcyjne gospodarki, w sklepach spotkamy się z pustymi półkami. Odpowiedzią na braki, o ile nie można szybko zwiększyć rozmiaru produkcji, będzie wzrost cen. Drugim rodzajem inflacji będzie ta wynikająca ze wzrostu kosztów. Przedsiębiorstwa, o ile tylko mogą sobie na to pozwolić, nie będą skłonne obniżyć swojej marży, decydując się na podwyżki cen. W przypadku branż, w których marże są bardzo niskie, taka reakcja może być koniecznością, aby ratować opłacalność działalności. Przed chwilą analizowaliśmy raport GUS. Widzieliśmy tam, że w ostatnim czasie najbardziej wzrosły ceny paliw i energii. Jest to rodzaj podwyżki, który odbija się na kosztach w zasadzie wszystkich podmiotów i to on odpowiada za ogólny wzrost poziomu cen.
Ale co się właściwie stało? Skąd te nagłe skoki w cenach energii i surowców? Czkawką na gospodarce odbija się pandemia. Współczesny kapitalizm działa w reżimie produkcji i dystrybucji just in time. Firmy polegają na ciągłych dostawach materiałów i surowców, zamiast magazynować zapasy. Ekonomicznie jest to racjonalne. Magazynowanie to koszty wynajmu, utrzymania surowców w stanie zdatnym do użycia i ochrony. Problem pojawia się w sytuacji, gdy łańcuch dostaw jest zakłócony. W czasie pierwszej fali pandemii ludzie radykalnie zmienili swoje nawyki konsumpcyjne. W obawie o przyszłość zaczęli oszczędzać. Chociaż w Polsce stopa ta była niższa niż w reszcie Unii Europejskiej, rynki paliw i surowców są tak zglobalizowane, że różnice między poszczególnymi krajami nie mają znaczenia. Liczą się trendy globalne. Nagły spadek konsumpcji to znaczne zaburzenie w systemie just in time. Mając powyższe na uwadze, producenci surowców założyli, że rok 2020 był początkiem recesji, prawdopodobnie długotrwałej. Producenci stali w takim wypadku zdecydowali się na wygaszenie pieców hutniczych i ograniczenie produkcji, jak na przykład w krakowskiej hucie ArcelorMittal. Gospodarki jednak w miarę szybko otwarły się ponownie. Recesja pandemiczna jest już w zasadzie wspomnieniem. Produkcja stali jest jednak nieelastyczna. Zwyżka cen jest konsekwencją decyzji podjętych przez firmy w zeszłym roku. Drugą branżą z dużą zwyżką cen jest energia elektryczna. Tutaj za wzrost cen odpowiadają przede wszystkim gigantyczne wzrosty kosztów uprawnień do emisji. W ciągu roku cena uprawnień do emisji tony CO2 wzrosła niemal dwukrotnie. W porównaniu z 2018 rokiem wzrost jest już niemal sześciokrotny. Te dwa czynniki są najważniejszymi przyczynami inflacji, którą obecnie obserwujemy. Wzrost cen, który widać, nie ma nic wspólnego z tak zwanym drukowaniem pieniędzy. Inflacja nie ma charakteru popytowego. Warto jednak przyjrzeć się bliżej temu argumentowi ze względu na jego powszechność. Drukowaniem pieniędzy nazywa się politykę tak zwanego rozdawnictwa, finansowanego zadłużeniem państwa. Aż do roku pandemii ta narracja nie trzymała się kupy. Od momentu wdrożenia 500+ deficyt budżetowy państwa w żaden sposób nie odstawał od normy w wartościach nominalnych. Tymczasem jeśli wziąć pod uwagę wskaźnik ważniejszy, relację do PKB, wręcz spadał. Projekt budżetu na 2020 rok sprzed wybuchu pandemii po raz pierwszy w historii trzeciej RP zakładał budżet zbilansowany. Zwiększenie deficytu nastąpiło w roku 2020 w wyniku wprowadzenia tarcz antykryzysowych. Ustaliliśmy już, że inflacja nie ma charakteru popytowego, tak więc argument z rozdawnictwa nie jest prawdziwy. Warto jednak zastanowić się, czy winienie za inflację pakietu antykryzysowego nie świadczy aby o niewłaściwie postawionych priorytetach. Czy gorszy jest ograniczony wzrost cen, czy gospodarka pogrążająca się w recesji i wzrost bezrobocia?
No dobrze, ale co z tym zrobić? Jak przeciwdziałać wzrostowi cen? Na wstępie należy zauważyć, że obecna sytuacja jest żniwem, które jest zbierane jako konsekwencja przeszłych działań i zaniedbań. Outsourcowanie produkcji do Azji ma, jak widać, również negatywne konsekwencje. W kontekście cen energii w Polsce i zwyżce uprawnień do emisji widać, że powoli zaczynają spadać na nasz kraj i na nas lata zaniedbań w sferze transformacji energetycznej. Płacimy właśnie za uzależnienie polskiego systemu energetycznego od węgla. Nie jest to jednak zaniedbanie tylko PiSu. O transformacji mówi się od dawna. Pierwsze plany polskiej elektrowni atomowej były opracowane już w PRL-u. Dlaczego kolejne rządy nic z tym nie robiły i nie robią? PiS szedł do wyborów z planami na realizację wielkich projektów. Mieszkanie Plus, polski samochód elektryczny, centralny port lotniczy. Wszystkie okazały się niewypałami. Transformacja energetyczna jest koniecznością. To jednak zaniedbania długotrwałe. Zmiany miksu energetycznego nie zmieni się z dnia na dzień. Co można zrobić w krótkim terminie? Polskie partie polityczne zaproponowały kilka rozwiązań, które miałyby przeciwdziałać inflacji. Przeanalizujmy propozycje PO, Lewicy i PiSu. Donald Tusk, komentując wysoką inflację, zaatakował prezesa NBP Adama Glapińskiego. Chociaż z mowy premiera nie wynikają żadne konkretne rozwiązania, wskazanie na NBP sugeruje, że rozwiązaniem jest lepsza polityka monetarna państwa, a konkretnie lepsza polityka stóp procentowych. Prezes PO postuluje więc typową receptę na inflację liberałów. Jakie znaczenie ma stopa procentowa banku centralnego? W dużym skrócie jest to poziom oprocentowania, który jest wartością bazową przy ustalaniu oprocentowania lokat i kredytów przez banki komercyjne. Podwyższenie stóp procentowych zwiększy oprocentowanie lokat, ale również sprawi, że kredyty będą droższe. Trochę dziwi w takim wypadku reakcja posła Szczerby na decyzję NBP o podniesieniu stóp procentowych. Nie dość, że wszystko drożeje, to jeszcze podnoszą raty kredytów. Modelowy przykład chęci jednoczesnego posiadania ciastka i zjedzenia ciastka. Liberałowie w ogóle zdają się wypierać negatywne konsekwencje podnoszenia stóp procentowych. Tacy z nich stópkarze, że ich podwyżka jest receptą na wszystko, zawsze i wszędzie, bez względu na to, czy jest kryzys, czy nie. A negatywne konsekwencje podwyżek stóp procentowych są całkiem znaczące. Przede wszystkim drogi kredyt powoduje, że spadają inwestycje, a co za tym idzie, rośnie bezrobocie. W takim wypadku lek może być gorszy od inflacyjnej choroby. Inną propozycją PO było obniżenie VAT-u na prąd, gaz i paliwa do poziomu 0%. Abstrahując od sprzeczności tego postulatu z prawem unijnym, nie ma żadnej gwarancji, że taka obniżka zadziała. Rynki energii i paliw są mocno zmonopolizowane. Ceny mogą spaść, ale równie dobrze firmy mogą zwiększyć swoją marżę.
Ale to nie jedyny problem z tym postulatem. Ekonomiści PO w swoich analizach opierają się na ekonomii głównonurtowej. W liberalnej ramie, którą operuje ta partia, ten postulat osiąga cele odwrotne do tych, które są oczekiwane w ramach podwyżki stóp procentowych. Podwyżka stóp procentowych ma w założeniu zmniejszyć ilość pieniądza w obiegu, tymczasem obniżka VAT, przy założeniu braku zmiany wydatków rządowych, zwiększa ilość pieniądza w obiegu. Czyli zgodnie z twierdzeniami samych liberałów, w długim okresie będzie prowadzić do napędzania inflacji. To i sprzeczność propozycji z prawem unijnym sprawia, że trudno brać cokolwiek proponowanego przez PO na poważnie. Przyjrzyjmy się teraz propozycjom lewicy. Dariusz Standerski proponuje zmniejszenie VAT-u i akcyzy. Podobnie jak z projektem PO, przy niekonkurencyjnym rynku nie ma żadnej gwarancji, że obniżka podatków spowoduje dokładny spadek ceny. Rafinerie i stacje benzynowe mogą podnieść marże. I wreszcie propozycja PiS, a w zasadzie tarcza antyinflacyjna. Tarcza zakłada czasowe obniżenie VAT-u i akcyzy. W gruncie rzeczy nie różni się ona znacznie od propozycji PO czy Lewicy. Zanim ogłoszono tarczę, PiS miał naprawdę ciekawy pomysł, który niestety przepadł. Nałożenie maksymalnych marż dla rafinerii i stacji benzynowych. Jako rozwiązanie czasowe w połączeniu z obniżkami miało to prawo zadziałać. Podsumowując, państwo aktualnie nie ma dużych możliwości zaradzenia inflacji. Rozwiązania krótkoterminowe mogą, ale nie muszą zadziałać. W debacie brakuje jakiejkolwiek dyskusji o rozwiązaniach długoterminowych, transformacji energetycznej i odejściu od modelu just in time. W tej chwili nikt nie jest w stanie przewidzieć, czy wzrost inflacji będzie krótko czy długoterminowy. Inflacja dotyka w tej chwili nie tylko Polski, ale całej Europy i Stanów Zjednoczonych. W Polsce problem ten może okazać się jednak bardziej dotkliwy niż w innych krajach. Poza czynnikami ekonomicznymi, kosztami czy popytem, inflacja napędzana jest ogólną atmosferą. W ekonomii mówi się o oczekiwaniach inflacyjnych. Sytuacji, w której ceny rosną, nawet jeżeli popyt jest stabilny, a ze strony podażowej również nie występują żadne zakłócenia. To rodzaj samospełniającej się przepowiedni. Firmy wierzą, że będzie inflacja, więc podnoszą ceny, powodując inflację. Z tego względu paniczne nagłówki mogą mieć przykre konsekwencje. W dyskusji nad walką z inflacją ginie wiele ważnych wątków, jakie będą negatywne konsekwencje wprowadzonych polityk, kto na nich zyska, a kto straci, czy wpłyną na nierówności społeczne. Obniżki podatków niekoniecznie muszą osiągać zakładane cele. Mogą zostać zniwelowane przez wzrost marż, które w 2021 roku już i tak są rekordowo wysokie. Dzięki i do usłyszenia.